Martofelo, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj będziemy testować zadanie pod tytułem Cyrkowa Legenda. Yy, zadanie to jest płatne, dlatego chciałabym po prostu sprawdzić, czy warto wydać na nie 100 zł. A więc po prostu zaczynajmy. Zadanie zaczynamy tu na spałnie, zaraz obok drzewka. Jest tu poszukiwacz przygody pod parasolem, i u niego właśnie zaczyna się zadanie. A więc kliknijmy sobie na niego. Cyrkowa legenda, właśnie, można dostać buty cyrkowca. O, po ukończeniu pierwszego questu otrzymasz dodatkowo unikalnego letboxa. Całkiem spoko. Składającej się z 59 questów, wow. No dobra, no kupujemy. Ok. Poszukiwać przygód. Czy ktoś tu jest chętny na przygodę? Ja, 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 czy coś. E, tak. E, ty, tak, do ciebie mówię, czy jesteś gotów stawić czoła najcięższej przygodzie w swoim życiu? Co to znaczy, żebym się zdziwił? Aha, że w sensie, zdziwiłbyś się. Jestem wybitnym poszukiwaczem przygód i wraz z moim kompanem byliśmy niepokonani na wodach tak niebezpiecznych. Łopanie! Jak nawet ich pokonały, to na serio były niebezpieczne. Dlatego dziś jestem tu sam. I tak już pewnie się domyślasz, szukam nowego przydupa <laughs> pomocnika. Yy, tak dokładnie kogoś takiego jak ty: nieustraszonego wojownika z Island. Przypłynąłem tu w jednym, jednym. Jedynym celu zdobyć przedmiot, który zwany jest butami cyrkowca. Podobno da się w nich wyżej skakać. Oczywiście pewnie zastanawiasz się, po co taki przedmiot tak potężnej osobie, jaką jestem ja. W zasadzie zależy mi tylko na specjalnej mapie, która dzięki swej szczególności doprowadzi mnie do nich. Ale jeżeli pomożesz mi ją stworzyć, mogę ci je oddać. Uu. Jestem już zmęczony podróżą, więc nie widzi mi się teraz biegać po całej wyspie. Zresztą, znasz już ją lepiej ode mnie i pewnie sprawniej Ci pójdzie. To jak młody, wchodzisz w to czy nie? Wchodzimy, nie? Doskonale! Długo się zastanawiałeś, to mi się podoba. Taki pewny siebie, długo się nie zastanawiałeś, sorry. Yy, taki pewny siebie. Że ciężko stwierdzić, czy jesteś taki dobry, czy głupi. Słyszałem, że paru młodych znajomych się tu osiedliło. Niestety muszę się dowiedzieć, którzy to, którzy to z nich, a to może chwilę potrwać. Wróć do mnie za 5 minut, a będę znał lokalizację pierwszego z nich. Nie, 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 nie. Serio, mam czekać 5 minut, a nie 24 sekundy, które mi nie lecą. O, lecą, ok. No to szybkie te 5 minut. Eee, a tak swoją drogą, tu znajduje się naprzeciwko atrybuciarz, więc jeśli ktoś nie wie, a, a chciałby wiedzieć, a mu się przyda, to tutaj możecie zresetować swoje atrybuty, dostaniecie darmowy reset razy dwa, ale tylko raz na grę. O, dostałam już pierwszego swojego unikalnego lootboxa. Fajnie, będę mogła stworzyć z tego mitycznego, bo już mam odłamki, więc możemy... O! Pod koniec odcinka otwieramy mitycznego lootboxa. Ciekawe, co nam się trafi. Na imię mu Estado. Zasłużony marynarz, jednak długi, długi zagranie w kości doprowadziły go do piratów i teraz przesiaduje w ich kryjówce. Jemu zdecydowanie mogę zaufać, odwiedź go i pogadaj z nim, co nieco o tej legendzie. Może będzie miał dla mnie jakieś informacje na temat mapy, którą potrzebuje? Okej, okay, czy ja zakładam, że musimy iść do, yy, stado, do piratów? Czekajcie, to nie tu. To tu. Zawsze idę nie w tą stronę, co trzeba. Dobra, to generalnie zobaczymy się tam, myślę. Uff, przeszłam przez niego masakra. To, to był szajs. Kto to wymyślił, to się z nim policzę. Kolejna osoba, która będzie miała swoje miejsce w nederze. Ja to oczywiście wpadłam, nie umiałam się wydostać tamtąd. Myślałam, że tamtędy przejdę. Oczywiście ja z moimi umiejętnościami zerowymi, parkurowymi to utknęłam w tym, a nawet wam nie szkoda gadać po prostu. Ok, odblokowaliśmy kryjówkę piratów. Teraz musimy znaleźć tego ziomka Estado, który jest gdzieś w kryjówce piratów. Tylko pytanie, gdzie? Ester, to nie Ester. E, dobra, po prostu sobie tutaj przeturlamy się. W ogóle bardzo ładnie tutaj jest. Podoba mi się strasznie. Wow, o panie! Ej, te moski są świetne. Dobra, gdzie on jest? Proszę mnie denerwować i mi się pokazać. Or, Or. jak takie imię z jakichś wikingów troszeczkę. Gdzie jest estado? To nie estado. Tutaj nie mogę wejść. Tu jest piękny mostek, matko, jakie to jest fajne. To też nie estado. Estado! Estado! Estado. Nie mnie się pokaż. Ej, i jak ja mam tam dalej przejść? A, tu. Dobra, nevermind. Tu nie ma Estado? Nie ma Estado. Ja go zaraz znajdę, moi drodzy. Oni pamiętam to tak specjalnie zrobili, żeby Estado był gdzieś na końcu, żeby przejść przez wszystko. Czy to jest Jack sparrow? Jack, weź mi polej rumu. <grymne> nie, nie poleje mi rumu. Dobra, nieważne. Dobra. Dobra. Handlarz. A gdzie jest esta O. Znalazłam. Stado jest u handlarza, czyli tak jak mówiłam na samym końcu. Okej. Okay. Arrrrr. Czego tu szukasz majtku? A ten kanciarz Cię przysłał. Mogłeś mówić tak od razu, darowałbym sobie ten piro, piracki slang. Nieraz rozmawiałem z nim o szczegółowej mapie tej wyspy, ale mówiłem mu także, że to nie jest taka prosta sprawa. Wyspa ma wiele zakątków i tylko mieszkańcy danej części mają dostęp do kawałka z każdej z nich. Połączenie ich jest jak najbardziej realne, ale potrzebne Ci do tego będą odpowiednie przedmioty. Możliwe, że sam dałbym z radę stworzyć jeden z nich, ale musiałbym poczytać wcześniej pirackie bazgroły. Teraz zdecydowanie nie mam na to czasu. Ale może gdy już będziesz miał wszystkie konieczne informacje i wrócisz z nimi do mnie, to coś pomyślimy. Możesz przekazać mojemu staremu znajomemu, że zdecydowanie jestem chętny i mogę być częścią jego planu. Okej, okay, czyli mamy wrócić do poszukiwacza, czyli oczywiście typamy się na miasto główne, bo tak będzie najszybciej. I wracamy do poszukiwacza, który jest na spałnie, oczywiście e, tutaj. Oks. Co mi powiesz? Niczego innego bym się nie spodziewał. Poważnie nazwał mnie kanciarzem? A to z Dobrze wiedzieć, że wciąż jesteśmy w dobrych kontaktach. Nie jestem jednak pewny, do na jakich relacjach skończyła się moja znajomość z Tishin. Jego imię to wzięło się, nie wzięło się znikąd. Bardzo szanuje ciszę i widzi w niej ukojenie. Dlatego lepiej staraj się rozmawiać z nim jak najciszej. Łatwiej wzbudzisz w nim szacunek. Znajdziesz go oczywiście w zakonie mnichów. Z tego co się orientuje, to dość wysoko położone miejsce, więc czekacie mała wspinaczka. Cisza. Ok, no to lecimy na zakon mnichów, czyli yy, znowu na mapę. Na szczęście, zakonników mam odblokowany. Aha, ej, nie wiem, nie żeby coś, ale ja przeszłam całą tą tutaj wysepkę. A Tishin jest dokładnie tutaj. Także pozdro. A teraz musimy mówić do niego ci, Witaj. Podoba mi się Twój spokojny ton. Jest w nim coś, co pozwala mi Tobie zaufać. Ach, poszukiwać ten wstrętny kręcacz. Oczywiście, że kojarzę. Dawno odstawiłem przeszłość za sobą, ale jakby nie patrzeć, to On mnie tu doprowadził. I to dzięki Niemu odnalazłem spokój. Bardzo chętnie mu pomogę. Możesz powiedzieć, że jestem mu to poniekonwinien, ale to już zupełnie inna historia. Czyli znowu musimy wrócić do poszukiwacza. E, prosta sprawa, rachu ciachu, lecimy do przodu. E, o ile znajdujemy wszystkich od razu, a nie robimy jakieś szajsy i szukamy wszędzie, tylko nie pod mapą. Mówiłem ci, że jestem wyjątkowy i nic dziwnego, że wszyscy chcą mi pomóc. Kolejna osoba jest e, tutaj Lika. Ona pewnie. Powinna przylecieć tu sama na skrzydłach. To taki żart, Jocha, nie ubóstwia, zresztą wcale jej się nie dziwię. Nie znalazła jeszcze sobie miejsca, ale wraz z innymi stworzeniami stworzy... z innymi stworzyli własną osadę i nazwali się Zakonem Wędrowców. Potem no, okupują najdalej wysunięte wybrzeże pustyni. Może posiadać ona cen... cenne dla mnie informacje. Ok, a więc jesteśmy już w Zakonie Wędrowców. Tutaj nie było mapy, trzeba było się tepnąć na obóz gladiatorów. Mamy znaleźć lutajkę. Zaraz. O, tu chyba widzę. Okej, jest. To są kordy, jakby kogoś to bardzo interesowało. Minus 1621 na minus 1023. Mówisz, że kto Cię przysłał? W takim razie przekaż mu soczystego plaskacza w twarz. chyba jakaś gruba akcja. A jeżeli chciałby otrzymać jakieś informacje, to na pewno nie ode mnie. Niech się spyta tej Cizi Tangis, którą mnie zdradzał, w gdy z nami podróżował. Pewnie stoi tu gdzieś pod lampą. Cizia, <laughs> ok. to chodźmy do tej Cizi. Widziałam Cizię, Cizia jest tutaj. Oczywiście, że pamiętam tego przystojniaka, mieliśmy okazję poznać się bliżej. Tęsknię za tym jego przytulaniem. Nie miałam wcześniej takiego mężczyzny przy sobie. Był taki uczuciowy. Nie bał się pokazać łez, wypłakując mi się w ramię. Chętnie pomogę, jeśli będzie to możliwe. Okej, okay. czyli chyba mamy wrócić do poszukiwacza, czyli znowu idziemy na miasto główne. Ukryłam sobie gracie, bo mi tam parę osób latało przed obiektywem i troszeczkę przeszkadzało. Także polecam tak robić, jak ktoś was denerwuje troszeczką. Nie mam zielonego pojęcia, o czym ona może mówić, ale cieszę się, że mimo wszystko udało Wam się porozmawiać. Potrzebuję trochę czasu, aby zorientować się, co im jest mi dokładnie potrzebne, a następnie wyśleć się po to do nich i jakbyś mógł, zostaw to, czego się dotychczas dowiedziałeś tylko dla siebie. Czekaliśmy 15 minut. W tym czasie sobie zebrałam sianko i sprzedałam sianko, a więc możemy zaczynać yy, dalej. Yy, tak. Już wiem, co takiego jest mi potrzebne. Wyślecie znów do Estada. Tym razem powiedz mu, że potrzebujesz tuszu. Myślę, że powinien wiedzieć, co mam na myśli. No, ruszaj do kryjówki piratów, jest trochę drogi strąd, a czas nas goni. Dobra, czyli znowu do kryjówki piratów. Tym razem na szczęście mamy już wydrukowany teleport. I nie trzeba na szczęście tam iść, bo tam jest faktycznie daleko. No i to jest schowane tajnie, więc, czy znaczy generalnie dalej, nie wiem w sumie jak tam wejść, bo po prostu odblokowałam lokalizację i się tepłam. Arr, a nie, czekaj, to znowu ty. Czy nasz wspólny znajomy określił się w końcu, czego konkretnie potrzebuje? Tuż. Poważnie? Ten człowiek werbuje mnie tylko po to. Dramat. Spodziewałem się akcji, przygody, a tu takie coś. Kiedyś, kiedyś byłem jeszcze majtkiem jak ty, pracowałem na statku łowieckim. Wraz z innymi kłusownikami polowaliśmy na kałamarnice tusz, który dzięki nim otrzymywaliśmy, wykorzystywaliśmy na... Wiesz co? Na... To nudna historia. Najważniejsze jest to, że gdy dotarłem wraz z innymi piratami, ulepszyliśmy jego standardy. I w połączeniu z mączką kostną tworzyliśmy jeden, ale to o wiele potężniejszy. Nazwaliśmy go pirackim tuszem. To dość oczywista nazwa. Prace nad nim mogę zacząć już teraz, o ile masz przy sobie oba te przedmioty. Jeśli jednak nie, to przynieś mi je czym prędzej. Myślę, że 8 sztuk tuszu i 32 sztuki mączki kostnej będą wystarczające. Dobra, no to typamy się yy, na działeczkę. Albo w sumie od razu HOME 2 i od razu będę przy moich skrzyneczkach. Y, żeby ustawić sobie w, na, w domku na przykład y, taki spawn jak ja teraz tutaj, to wpisujecie ukośnik i SET HOME wszystko razem. Ym, dobra, y, mączki kostnej 32 i y, torbiel. tu mam 3, to chyba więc... Okej, okay, wróciliśmy, mamy wszystko co potrzeba. Sprawnie Ci poszło. Nie ma co ukrywać. To nie są wszystkie potrzebne materiały, ale przecież nie mógłbym zdradzić Ci pełnej receptury. Sam już sobie o to zadbam i przygotuję dla poszukiwacza piracki tusz. Za 5 minut powinno być gotowe. O, tak się robi lotboxa. Wszystkie receptury na lotboxy, wszystkie znajdziecie pod slash receptury. Ok, a więc mamy mitycznego lotboxa i zróbmy opening. No to co nam tym razem wylosuje? Ostatnio to był jakiś dramat. Trzy diaksy. No okej, okay, mogą być. Trzy diaksy to już lepsze niż te złote jabłka, które mi się wylosowały. I ten piracki tusz. Okej, okay. dostaliśmy od niego piracki tusz. Eee, przekaż poszukiwaczowi, że jestem rozczarowany i liczę na jakąś wspólną podróż w nieznane. Brakuje mi tego. Jak się okazuje pirackie życie nie jest takie fascynujące. Szczególnie kiedy większość czasu przesiadujemy na ladzie. Na ladzie? I ile można w kółko tylko pić ten rum? Strasznie frustrujące. No lecz pewnie już tego oczekuję. Nigdy nie miał cierpliwości. No, a więc, te się na miasto główne jak zawsze. Przychodzimy do poszukiwacza i zobaczymy, co on nam teraz powie. Ach, gdybym tylko miał tyle czasu na podróże, pełne niebezpieczeństw jak kiedyś, ale będę o tym, o nim pamiętał. Trzeba przyznać, zasłużył sobie, aby mieć mnie jako kompana. No, już skakuj, wyskakuj z tego dzieła, które przygotował chyba tam było. Cuchnie rybą! Wiesz, jak ciężko zdobyć dobry papier. Nie wiem, czemu dziwi Cię to pytanie. Mapa z normalnych kartek byłaby po chwili mokra, e, mokra szmata na statku. Mokrą szmatą na statku. OK. Całe szczęście, papier mnichów jest wyjątkowo wytrzymały. Tishin pewnie doskonale będzie wiedział, jak Cię poprowadzić dalej. Pamiętaj, aby być cicho. Dobra, dobra. Pamiętam. Spokojnie. Dobra, no to lecimy do zakonu mnichów i do zakonnika Tishina. Już pamiętam, że on jest obok. Podoba mi się, twoje tempo, jest takie idealne, a, gdy, a głos wciąż taki miękki i spokojny, aż mam ochotę prowadzić ten dialog wiecznie. Jednak nie mamy na to czasu. Znaczy, ty nie masz, ja mam go mnóstwo. To najcenniejsza waluta. Nie będę cię tyle trzymał. Zrobię to dla Ciebie, ale będę potrzebował do tego tak kartek oraz 32 nici. Dobra, lajtowo to akurat mam. Także te się znowu na moje Home 2 i, i weźmiemy to, co jest potrzebne. Czyli tak, nici, nici i papier, papier, papier. Dobrze, ale trochę za dużo sobie tego wzięłam, ale no nieważne. Tajna metoda na wchodzenie z pruretem to samo miejsce, wyjść i wejść. No i jesteśmy znowu obok Tishina. Widzę, że również cenisz, cenisz sobie czas. Wspaniale, jednak poskładanie tych kartek to wyczerpująca praca. Jak już wcześniej wspominałem, czas jest dla mnie bardzo cenny, ale poświęcę go dla naszego wspólnego znajomego. Wróć do mnie za 5 minut, to trudna sztuka, ale mam to już w małym palcu. Teraz może wrócić do poszukiwacza. Jestem wdzięczny, że nie chciał ode mnie bardziej złożonej rzeczy. Wolałbym się już nie ruszać z, tego, z naszego zakonu. Jest mi tu dobrze i spokojnie. Okej, okay. czyli jak zawsze znowu wracamy do poszukiwacza. Dobrze, że ten poszukiwacz jest od razu po tepnięciu, że nie muszę gdzieś tam biegać po kanałach, jak było to w kradzionej miłości którą robiłam w ostatnim odcinku. Fantastycznie, że się dogadaliście. Możesz teraz przekazać mi papier mnichów, który stworzył dla Was Tishin. Dziękuję Ci Majtku, faktycznie jest niesamowicie silny. Nawet gdybym chciał, to bym go nie porwał. Doskonale pozosta pozostała w takim razie ostatnia rzecz. Potrzebny nam będzie kompas, ale jak już pewnie się domyślasz, nie wskazuje on północy jak inne. Wskazuje on to, czego pragniesz najbardziej. Uuu, brzmi ciekawie, prawda? Może, ale widziałem już na Twojej drodze lepsze gadżety. Tanga powinna Ci w tym pomóc. Możesz jej od razu przekazać wiadomość ode mnie, że z nami koniec. I żeby tak nie popaplała na prawo i lewo bzdur na mój temat, ale może nie zaczynaj od tego, niech najpierw wypełni dla nas zadanie. Wrócił mój przystojniak. Jak tam masz nasz poszukiwacz? Tęskni za mną? Zadanie mówisz? Tak jak mówiłam, jestem zawsze chętna. Szkoda tylko, że sam nie chciał mnie odwiedzić. Kompas, o którym mówił, to dość wyjątkowy przedmiot, i aż mnie dziwi, skąd tyle o nim wiesz. Nawet sam poszukiwacz tyle nie wiedział, a może coś ukrywasz przy stoniaku. Spokojnie, każdy ma swoje sekreciki. Bierzmy się za wytworzenie tego cuda. Pamiętaj jednak, Wspomnieć mu, y, pamiętaj jednak, wspomnieć mu, że siła, jaką jestem w stanie to napędzić, starcza jedynie na jedno użycie. W czym mógłbyś jeszcze pomóc? Ach, no tak, przecież odkąd ją tu osiedliliśmy, nie korzystamy z tej technologii. Nie mamy zupełnie nic do jego stworzenia. Przynieś w takim razie jeden kompas i cztery płomienne różdżki. Raz, raz, biegnij mi mięśniaku. <grym> ok. Dobra, no to. No to lecimy stworzyć kompas. Oczywiście znowu Home 2. I potrzebujemy do kompasu żelazo oraz redstone, który na szczęście powinna mieć. Jak dobrze kojarzę, redstone się kładzie po środku. Widać, że moja siostra była w moich skrzynkach. Bo jest Weizel Czy to tak było? Jak to było? Tak, tak, tak i tak. O, ok, dobra. I ile mam płomiennych różdek? Wiem, że jakieś miałam. Osiem, no dobra. Cztery płomienne różdżki, czyli mamy wszystko. Myślałam, że będę musiała iść ee, zdobyć różdżki jeszcze, ale nie muszę, nie, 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 nie. rozłącz. Uff, bym zrobiła błąd, a teraz mogę wejść z powrotem i znowu będę u niej. Mam nadzieję, że nie zanieczyło nie tepło mnie wtedy tam. Ok, jestem tu, gdzie trzeba. Widzicie, to jest coś pięknego. Będę tak, to bym musiała znowu iść na piechotkę. Aleś ty szybki i silny, to może potrwać 5 minut. Możesz w tym czasie zrobić coś innego albo zostać tu ze mną i koło mnie trochę postać. Ok. No to yy, stoimy. Przez 5 minut będziemy stać obok niej. Nie, no nie zrobię wam tego przecież. Zobaczymy się po prostu po cięciu. Ok, witam po takiej małej przerwie. Już wam tłumaczę, czemu widzimy się w taki sposób, a nie inny. A więc po pierwsze, zdanie te całe, ten, ten quest. Był podzielony na kilka różnych przerw, które miały tam po godzina, dwie, a potem cztery godziny czekania. Więc stwierdziłam, że nie ma sensu nagrywać z tego jednego takiego bardzo długiego odcinka, a po prostu będzie to taka wersja demo, którą sobie zobaczyliście, powiedzmy. I sami sobie możecie ocenić, czy chcecie kupić sobie tego quest'a, czy nie. Ja osobiście polecam, jeśli po prostu Wam się już nudzi, nie macie robić fabuły, no to możecie, możecie sobie tego quest'a wybrać i tłumaczę czemu nie ma mojej twarzy i nie ma mnie ponieważ jako że nagrywam to parę dni później rozchorowałam się, czuję, mam, czy w sensie chyba, czy słyszycie po głosie mam katar i w ogóle nie, no nieciekawie się czuję i może lepiej jak, jak nie będę się pokazywać w tym stanie <laughs> także, mm, tak pokażę wam teraz jak działają te buty cyrkowca bo znaczy generalnie moim zdaniem to jest taki dodatkowy, ciekawy atrybucik, ale niekoniecznie jest to coś, co faktycznie wnosi dużo do naszej rozgrywki. Aktualnie jesteśmy sobie właśnie na parkurze, na którym wam teraz zademonstruję jak działają buty cyrkowca. Aktualnie butów cyrkowca na sobie nie mam. One wyglądają tak. Minusem ich jest to, że są skórzane, więc się szybko niszczą. Mm, bez butów skaczę tak, oczywiście słabo, znaczy ja zawsze skaczę słabo, nie? Ale to się tutaj nic nie zmienia. Yy, także bez butów skaczę tak, a teraz sobie spróbujmy poskakać chwilę w butach. Czy faktycznie jest taka różnica? No generalnie faktycznie może... no oprócz tego, że się właśnie zacięłam yy, Może delikatnie odczuwam różnicę, ale nie jest to jakieś niesamowicie większe skakanie. Yy. No, oczywiście, widzicie, już mi idzie świetnie. Kolejnym minusem tego zadania było właśnie to, że trzeba było przejść ten parkur. A więc tak wyglądają buty cyrkowca. Sami sobie możecie teraz ocenić, macie wgląd, jak to wszystko wygląda. Pokazałam Wam, co mogłam. Sami sobie ocencie po prostu, czy chcecie wydawać te tam powiedzmy 6 zł. Nie jest to jakiś majątek. A czy chcecie po prostu wydać to na grę i na za zadanie, które właśnie to jest, to a ja chyba zaraz zginę, no nie, ale nie dam się, pusy, duszka, świetnie, to ja może stąd uciekam. Tak, no to wszystko i trzymajcie się i papa, jeśli wam się podobało, albo jeśli chociaż trochę wam pomogłam, zostawcie mi łapeczkę w górę, będzie mi bardzo milutko.